Spór jest spór teologiczny.
teologicznym, bo te wypowiedzi, które znalazły się w publikacji kardynała Saraha, wypowiedzi Benedykta, odzwierciedlają jego stanowisko wobec celibatu duchownych. Książka w ogóle poświęcona jest celibatowi duchownych i papież Benedykt wyprowadza tam, już nie będę tego dłużej konstruował czy reprodukował, ale w oparciu o Stary Testament, postawę Mojżesza i później doświadczenia z Nowego Testamentu, taką niewzruszalną, spetryfikowaną postawę duchownego, który w Kościele katolickim nie może być żonaty, pomimo że mamy w Kościele katolickim precedensy w postaci na przykład kościołów wschodnich katolickich, gdzie duchowni z wyjątkiem zakonników i biskupów są żonaci, lub też osoby, lub też duchowni byli na przykład protestanci, którzy mają żony, a w tej chwili przeszli na łono Kościoła katolickiego. Oni mogą mieć te swoje żony. Pomimo